Cześć, ja jestem Rolnik Szuka i dziś zaprezentuję dla Was bardzo ciekawą maszynę marki Rolmako. Zaprezentuję i przetestuję. ROLMAKO SpringExpert to według producenta maszyna idealna do pierwszych uprawek pożniwnych. Myślę, że jeszcze rzadko spotykana na polskich polach, choć uważam, że coraz częściej. Opisują też fajnie w katalogu, że zniszczy nam chwasty, które wyrosły podczas wegetacji uprawy głównej. Te nasionka, które zostały niedomłócone, wytrząśnie, więc ułatwi tym samosiewom ponowny rozruch i kiełkowanie, dzięki czemu będziemy mogli w następnym przejeździe je zniszczyć. Dodatkowo struktura ziemi, która zostaje po przejechaniu taką maszyną, też odpowiada za to, by to parowanie było zmniejszone. Także do pierwszych uprawek dziś to przetestujemy, ale najpierw zobaczcie, jak szczegółowo jest skonstruowana taka maszyna. Pierwszym elementem roboczym, który działa w tym egzemplarzu, są takie faliste talerze tnące, zawieszone na słupicach sprężynowych z piastą bezobsługową. Talerz marki OFAS. Jest to rozwiązanie jedno w sumie z dwóch tutaj proponowanych. Możemy mieć również wał nożowy 375 mm, tutaj talerz 460 mm, no, który pracuje jako pierwszy i przygotowuje, by wkroczyły te palce. Elementy te mają grubość 16 mm i długość 750 mm. Są podwójne, sprężynowe, zamocowane tak, aby miały pewne wahanie. Grubościenna rura je podtrzymuje. No i mamy 5 rzędów takich właśnie elementów, których natarcie możemy zmieniać hydraulicznie. Złożona maszyna jest podwójnie zabezpieczona przed przypadkowym otwarciem, czy też w przypadku uszkodzenia węża przewodu hydraulicznego. Mamy zamki na obydwu tych dużych siłownikach. Widać, że ogromne cylindry, które tutaj składają, ale również mechaniczne zabezpieczenie, które musimy zdjąć, żeby rozłożyć maszynę. Prezentowana maszyna ma szerokość roboczą 7,5 metra i odstawianie takiej maszyny gdzieś w garażu czy na podwórku na pewno byłoby kłopotliwe i samo to, że zajmowałaby dużo miejsca, też na pewno byłoby to jej wadą. Maszynę generalnie możemy odstawiać na takich stopach, czyli w pozycji złożonej. Zajmuje ona wtedy dużo mniej miejsca. No i z tego, co producent deklaruje, jest stabilna i może właśnie bezpiecznie w ten sposób być przechowywana.
Wszystkie dostępne szerokości robocze to od 6 metrów, maszyna, która potrzebuje minimum 90 koni mechanicznych i waży 1600 kg. Następna 7,5 metra, której zapotrzebowanie minimalne to 120 koni mechanicznych, waży 1850 kg. I najszersza maszyna 9-metrowa, która potrzebuje już 180 koni mechanicznych, no i waży 2300 kg. Kąt natarcia palców mamy regulowany hydraulicznie, dodatkowo jest skala, dzięki której mamy punkty odniesienia. Tutaj na górze widzimy, że najbardziej pionowo ustawione palce są one wtedy najbardziej agresywne i katalog mówi, że do 3 cm jesteśmy wtedy w stanie pracować. Przy siłownikach do regulacji natarcia znajdziemy klipsy, dzięki którym ograniczymy sobie ustawienie. Tak naprawdę transportując tę maszynę zawsze składamy te palce, więc później by wrócić do tej pozycji, z którą chcemy pracować, warto te klipsy mieć założone. Mamy jeden cieńszy metalowy, dzięki któremu precyzyjnie sobie to dostosujemy i szersze plastikowe, które służą do kolejnych ograniczeń. Mamy ich tutaj sporo, więc można każde ustawienie tutaj sobie znaleźć. Rolmako brona mulczowa. Ok. Dodaj sprzęt. Spring Expert Rolmako. Szerokość robocza 7,5 metra. Zapis pracy będzie po opuszczeniu podnośnika. Typ połączenia: tylny trzypunktowy układ zawieszenia bez punktu obrotu. Punkt roboczy jest ile za ciągnikiem? 2 metry. Głębokość do 3 cm. Ta maszyna według specyfikacji potrafi pracować, ale w tych warunkach suchych nie wiem, czy jej się to uda. Ach. Dobrze, zobaczymy, co tutaj się dzieje za nami. To jest ogólnie pole po życie, które dzisiaj było koszone dosłownie przed kilkoma godzinami. No dość mocno już prą tutaj te słupice sprężynowe. No i jeśli chodzi o jakieś zagłębienie, to ciężko powiedzieć, żeby w ogóle cokolwiek tutaj te talerze wchodziły w ziemię. Jest bardzo sucho, dawno nie padało ogólnie w naszym terenie. No i myślę, że trudno będzie tutaj uzyskać jakieś zagłębienie tych talerzy. Rozcięcie gdzieś tam wierzchniej warstwy na pewno ma miejsce w ziemi, minimalnej warstewki. Później te palce, które w tym przypadku, jak widzicie, są chyba jeszcze źle ustawione, bo nie napierają na ziemię. Tak, ewidentnie mamy to źle ustawione. Mam tutaj na parze, na przyciskach, więc mogę sobie teraz to doregulować z zewnątrz. Zobaczymy, jak to teraz wygląda. Jeszcze musimy docisnąć.
O, teraz tak. Teraz te palce coś tutaj działają. Z tym, że mniejsze będzie teraz parcie na te talerze. Masa po prostu tej maszyny nie pozwala już bardziej dociskać. No nie będzie chyba efektu takiego widocznego gołym okiem. Z tym, że ta maszyna ma tak naprawdę nie zrobić za dużo, a po prostu wykruszyć te niedomłócone kłosy, łuszczyny w przypadku rzepaku i po prostu gdzieś zapruszyć te nasiona i dać im siłę do ponownego skiełkowania, by można było je zniszczyć w następnym przejeździe i następnym przejeździe dopiero zrobimy ten efekt taki, że po prostu będziemy konkretnie już niszczyć. A tutaj no na pewno ogromna zaleta, że no ciągnik 120 koni, ja już widzę, że tutaj 20 na godzinę nie będzie dla niego problemem. Myślę, że zastosuję sobie te klipsy, żeby też mieć ten punkt odniesienia przy jakiejś minimalnej regulacji. Będę widział, jak dużo zmieniłem, a teraz mam dużo tego tłoczyska świecącego, chromowanego widoczne. Zrobimy po 3, bo już zauważyłem, że jadąc w większym natarciu palców zbieram słomę, która tutaj jest. Niestety jest to żyto skoszone, więc tej słomy było sporo, mało tego miejsca widzę zielone, więc ta słoma nie jest taka łatwa do pokonania. No ale oczywiście palce odpowiednio wyregulowane i jestem w stanie no tak jechać, by ta słoma zostawała. To zabezpieczenie też pozwoli mi na równomierne ustawienie palców, ponieważ na jednej parze hydraulicznej mamy dwie strony. Gdy przyhamuję coś tę stronę, tamta pójdzie bardziej, a przy takim zaklipsowaniu na pewno ustawią się palce równo. Ja teraz docisnę może minimalnie do tych zabezpieczeń. No i teraz wiemy, że mamy równo, klipsy trzymają. Wciągnik i jazda! Musimy bardziej położyć, czyli musimy wyjąć klipsa. Dobra, no to robimy na dwóch klipsach. Jak widzicie, dużo słomy po tym życie, ale zaraz wjedziemy dla porównania po pszenicy, gdzie tej słomy praktycznie nie widać i na pewno będziemy mogli klips, myślę, dołożyć i nie będzie się słoma zbierać. A tutaj niestety musimy tę agresywność zmniejszyć. Producent mówi, że najlepszy efekt osiąga się między 15-25 km na godzinę. Ogólnie pracę minimum 10 km na godzinę producent zaleca. No i to jest prawda, tutaj im szybciej, tym lepiej dla tej maszyny. My dopiero się jeszcze wczuwamy, ale teraz już widać, że przy dużym zasłomieniu tutaj rżyska nic się nie zbiera, nic się nie kumuluje. Odpowiedni kąt znaleziony. To, na co możemy się sobie tutaj pozwolić, mamy ustawione, dwa klipsy wsadzone i absolutnie nic nie zabieramy. Wręcz fajnie wszystko rozciągamy po polu i nie ma gdzieś tam jakichś zgrubień, tam gdzie sobie kombajn przystanął. Fajnie, tylko że te warunki suche, kurczę, chyba nie pozwolą nam tak naprawdę sprawdzić tego, jak te samosiewy tutaj się zachowają po tym, chociaż no też zobaczymy, tak? Być może nawet tutaj suche warunki nie są w stanie przeszkodzić tej maszynie na pobudzenie tych samosiewów.
Zastanawiam się, jak to by było z wersją 9-metrową. Ja jechałem z 7,5-metrową, transportując tę maszynę tutaj, jadąc drogami publicznymi. No i te gałęzie, które gdzieś nad drogami często są, już mi przeszkadzały. 120-konny ciągnik daje radę w warunkach suchych, ale myślę, że to 15 km na godzinę, które jest takie, no według karty producenta już stosowne do pracy tą maszyną, no to daje radę, nawet w wilgotnych warunkach. Jeszcze taka ciekawostka, przy tej prędkości ciągnik już myśli, że pracuje w transporcie, więc często ta dodatkowa moc w transporcie będzie tutaj uwzględniana i tak jak tutaj będziemy mieli już 135 koni mechanicznych, a nie maksymalne 121. Widzicie, trochę się zebrało. Ale zobaczcie, jaka jest słoma. Są długie słomki, przez co też mamy problem z zgubieniem tego. A chcę jak najbardziej agresywnie działać, żeby jednak ta brona coś tutaj pokazała, że zrobiła, bo <laughs> na pierwszy rzut oka nic tutaj nie widać. Na początku stwierdziłem, że ustawienie tutaj w środkowej pozycji fasolki nie ma sensu, bo i tak trzeba trzymać tą maszynę na łączniku, ale nieprawda. Trzeba ustawić na środku i wtedy podparcie palców, gdy jest odpowiednie, z odpowiednią siłą nacieramy, maszynę podpiera, wyrównuje i wtedy jakby mamy równomierne rozłożenie pomiędzy tymi talerzami, a właśnie tymi palcami, czyli warto ustawiać fasolce i szukać środkowej pozycji przy wypoziomowanej oczywiście maszynie. Zobaczcie, jadąc 22 km na godzinę osiągamy wydajność 16 hektarów na godzinę. Myślę, że takie realne 14, no średnie tutaj 8, 4 niestety, bo się ciągle zatrzymujemy i nagrywamy, ale chwilowo już tutaj dużo nam mówi. A mam ustawione też 7 metrów szerokości, także troszeczkę tego zakładu z lewej i prawej strony robię, no bo przy tych prędkościach gdzieś te odchyły na pewno się pojawiają. Już teraz jedziemy jedno po drugim, na to nie patrzcie. No ale spalania 1,5 litra na hektar, na godzinę teraz 25. Myślę, że to są fajne wartości, które przemawiają za tym, żeby właśnie takim sprzętem pracować. Palce Made in Germany, ale na pewno też się zużyją. Producent ma na to patent. Jeżeli palce faktycznie będą już krótkie, stosuje się złączkę i przedłużenie palca, dzięki czemu oszczędzamy tak naprawdę pieniądze, bo nie musimy kupować całej tej sprężystej części. Wystarczy nam taka złączka i przedłużenie tego elementu. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego materiału. Strasznie się kurzy, ale robota jest robiona. Bardzo ciekawa maszyna, byłem mega jej ciekaw. No i teraz już wiem i Wy też, mam nadzieję, wiecie, widzieliście, oglądaliście do końca, jesteście tutaj ze mną do końca. No i efekty widoczne. Dobra, lecę dalej. Jesteśmy na polu nie naszym, użyczonym. Są to tak naprawdę pierwsze żniwa tutaj w naszym rejonie. Powoli się zaczynają, ale ta maszyna po prostu już nie mogła się doczekać, żeby sprawdzić się w polu. Uciekam, tak jak mówiłem, i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Subskrybujcie, pamiętajcie, że będą tutaj wpadać Nowe produkcje i trzeba subskrybować. Na razie, cześć!